Trzecia część chomiki zwariowane. To żona, idziesz na te schody?
No ja już zeszłam, nie pamiętasz? Ja już nie skoczyłam.
Aha, no, już zeszłaś.
Teraz jestem znowu na górze. Ale wiesz, jakie trudne są te schody do przejścia?
No wiem. Nie będę gała.
No nie wiem, ja też chyba pójdę na ten tu gliziak.
A może do żłobka się zapiszesz?
Ej, ci.
No rób też swoje. Swoje.
A ja tutaj się klęczę przy schodkach. Spodobało mi się to miejsce bardzo.
A patrz, gdzie ja tam, patrz, ja tam wącham. Wszystko wącham tam.
No, widzę, widzę.
I jadę teraz do ciebie. Albo nie do ciebie, nie do ciebie. Do ciebie jadę. Żona, chodź razem, idziemy na schodki, idziemy razem.
Jesteśmy schodkach.
Dobra, to ja też jesteśmy na schodkach. O nie, Boże, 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 Boże. Żona, ja tam, bo ja spadłem. Ej, chodź żona, zobacz. Chodźmy po dywanie tutaj, zobacz, zobacz.
Dobrze, ja już idę, już idę.
Chodź, patrz, tu jest taka fajna nowa miejscówka.
Przepraszam, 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 przepraszam. Państwo, już godzina minęła. O Boże!
Żona, dzieci! Masz, masz, masz.
O ja cię zapomniałam! No to proszę szybko przyjść. Tak, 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 już idziemy, już idziemy.
Dzień dobry, my już przyszliśmy dzieci odebrać.
Proszę, tutaj jedno, drugie i trzecie.
Dziękujemy bardzo. To tutaj.
Tak, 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 przepraszamy.
Przepraszamy, przepraszamy bardzo. Tak nas wkręciło to jeżdżenie. Tak nas wkręciło.
Dobrze, dobrze.
Wie pani co?
Co?
A to może jeszcze zarezerwujemy na jeszcze jedną godzinę.
No wie pan, my tak nie przyjmujemy za bardzo.
No to może tylko jedno dziecko na jeszcze jedną godzinę. To najmniejsze.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, prosimy.
Może być, może być. To proszę państwo zapisać w naszej książeczce, to wtedy będziecie mogli przychodzić codziennie za darmo.
Tak, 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 poprosimy, poprosimy. Ej, weź się żona, idź tam zapisz.
Dobrze, dobrze. A ile jest to myszkokońców? Ta książeczka jest za 2 myszkokońce, ale tak ogólnie to teraz za ten godzinek dla tego maluszka to by było 20 myszkokońców.
Dobra, weź żona, zapłać te 20 myszkokońców, my to bogaci.
Dobra, proszę panią.
Dobra, to teraz weź naszą mysię kochaną i zostawiamy tutaj Jagódkę, nie?
No to już, no, chodź Jagódko.
Jagódkę. Dobra, no to już idziemy już.
Ja się idę podpisać.
Dobra, a to wychodzimy już, bo to jest tam przy wyjściu. Dobra, wychodzimy.
Dobrze, mężyku, ja już mam dziecko.
Dobrze, żona, jedziemy.
Dlaczego ty tego konia ciągle naśladujesz?
No bo lubię! Co ja ci poradzę?
No gdzie ty w ogóle jedziesz? Co ci tam się...
Nie wiem, gdzieś jadę.
Ja tutaj nie umiem wejść jakoś. Weź mi powiedz, jak to się robi.
No ja tutaj z synem jeżdżę.
Gdzie ty jeździsz? Ja cię w ogóle nie widziałam. O, tutaj. Dobra, dobra. Ja już weszłam tutaj, tylko teraz nie umiem za bardzo wyjść.
Synek, chcesz z tatą tam wejść pod te wielkie do tej jaskini?
Co ty taki szybki, o Boże.
No mówiłem ci, że się wczoraj naładowałem.
No a to jeszcze dzisiaj będzie też?
No tak, to jest na kilka tygodni te naładowanie, wiesz? Weź, może ty też się naładujesz. O, patrz, synek!
O Boże, gdzie ty wjechasz? Gdzie ty wjeżdżasz?
Synek! No tam wjeżdżam. Zobacz, już jadę.
O ja cię, cię. Dobra, ciuleczko, tam nie wjeżdżamy. Tam jest strasznie. Gdzie ty tutaj jesteś?
Patrz! Ja jestem tutaj, zobacz. Z synem tutaj, patrz, lody przyjechały. Ej, żona, idź po lody.
Dobra, dobra, daj mi synka.
Dobra, już ci daję. Żona idzie po lody, a ja już tutaj jeżdżę, jeżdżę. Ej, żona, jak? Ej, kup mi czekoladowe.
Dobrze, dobrze, ja się kupuję truskawkowe. A jaki jest ci chomiczek? Nasz Laki ukochani. Kowe,
Laki czy śmietankowe, dobra. A to słuchaj, bo ja znam mysia też, mysia chce waniliowe. A ty jakie chcesz?
Ja truskawkowe oczywiście. Dobra, to już idę, pa.
No dobra, to wracaj tutaj, bo ja tutaj jeżdżę tutaj sobie, się nudzę, jeżdżę w kółko.
Dobra, ja na dwóch kółeczkach sobie jeżdżę. Pokazuję dzisiaj, jak się jeździ na dwóch kółkach. Popatrz, jaka ja jestem, popatrz. Jaka jestem śliczna.
No tak. Super, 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 ale żona, chodź już tutaj do mnie, żona, już się żalty.
Hej, ja już jestem. Weź zostaw, ja już tutaj jestem.
To dobrze, to super.
Ja tu jestem, gdzie tu
Oj, troszkę się zakurzyłem, ale to...
Chodź tu po mnie.
O, jesteś tutaj, to super.
No jestem. Ja ci pokazuję, jak się jeździ na dwóch łapkeczkach, kółeczkach.
Super.
Bardzo fajnie ogólnie, wiesz, jak
No dobra, dobra, a ja to nie mogę tak jeździć, bo wiesz, że ja jestem facetem i ja mam tylko dwa kółeczka, a nie cztery.
Aha, no sorry.
A w ogóle co, mam ci już zabrać tego synka? Bo wiesz co, ja bym to jeszcze wolał troszkę sobie sam pojeździć. Czy mam ci już zabrać tego syna?
Nie, mi tu jest bardzo wygodnie, tylko trochę mam problem.
A patrz, gdzie ja pojechałem, ja na drugą stronę łóżka.
Tak, no właśnie tam jest ten sklep z lodami.
Aha, no to a weź ty żona, weź, słuchaj, bo ty dla mnie też powinnaś kupić.
No ja ci kupiłam tam tylko, że to musisz, ty tam, tylko że ja już nie miałam pieniędzy, tylko ty musisz tam zapłacić.
No dobra, dobra, ja tam zapłacę i w ogóle ja muszę do ciebie przyjechać, bo jak te lody mam dostać, no to ja już jestem, lody daj mi, żona, lody daj.
O ja, ty.
Oj, przepraszam, Zonciu. Żona, wstawaj!
Ale, no ja tu się zaklinowałam, no, bo ty mnie przywróciłeś. Dobra, już tam.
A weź ty, żona, jedź na czterech kółkach, bo ja to też jeżdżę na dwóch. Ale nie tak z przodu, tylko wiesz tak, bo ja mam dwa kółeczka, to ja jeżdżę sobie na dwóch kółeczkach. Żona, daj mi tego loda.
No, przecież ty kupiłaś już.
No ale tego masz, halo.
No dobra, dobra, masz.
Dobra, już dzięki, będę sobie lizał i jeździł.
Dobra, jakoś to zrobi.
Godzinę później. O Boże, żona, żona, już minęła godzina!
Szybko, szybko, szybko.
Trzeba jechać po tą małą!
Szybko.
Dzień dobry, wie pani, już minęła godzinka, tak punktualnie jesteśmy. Po dziecko przyszliśmy.
No ja...
Gdzie to nasze dziecko, he?
Już, już, już. Daję, daję, proszę.
Dziękujemy. Dziękujemy. Czy jutro przychodzimy i dajemy darmo, tak?
Tak, tak.
A do kiedy jest te darmo? Do kiedy? Tak do 3 pierwszych dni, czy do tygodnia pierwszego?
My tak sprzedajemy na tydzień, ale dla was możemy zrobić na dwa.
O, to dziękujemy, dziękujemy. Bo my mamy wspaniałe dzieci, prawda? Takie są grzeczne.
Tak, takie grzeczne. Bardzo fajnie się z nimi bawiłam. Proszę, jutro będzie inna pani, więc ona tak za bardzo nie będzie widziała, więc trzeba jej pokazać dokumenty specjalne. Proszę, tutaj pani dostanie.
No dobra, dobra, to wie pani co?
Dziękuję, dziękuję.
A jak tam przewinęła pani, czy nie?
No tak, tak, tak.
A to pani to prowadzi, czy tu pani tylko stoi na czatach?
Ja tutaj prowadzę ten cały żłobek i przyjmuję tutaj dzieci.
Czyli żłobek to Ale ile tam ma pani dzieci? Ile można dzieci przynieść?
No, góra 8 można.
Góra 8, dobra, bo moja żona jest w ciąży i ona też, no, tak, i będzie miała czwarte dziecko, no to jej jeszcze 4 osoby.
Znowu. No to musiałabym. No to bym musiała zmniejszyć, przepraszam, ja tu chcę coś powiedzieć. No to bym musiała zmniejszyć do 4, no bo my tutaj mamy trochę tak zbyt dużo tych dzieci już, to zmieścimy może.
A co ty pani, bo 4, 4 równa się 8, no to wszystko gra. Jak tam jeszcze 4 osoby, dobrze.
No tak, tylko że my mamy zazwyczaj na jeden dzień 8 klientów.
Aha, no to, no,
No to zmniejszę tą cenę, już można iść. Proszę, tutaj macie dwa mieszkokońce.
A po co nam to pani dała? Chyba my pani. Aha, to wypłata, dobrze.
No, no.
Takie resztę, dobra. To, bo wie pani, bo moja żona idzie teraz lodzić.
No dobrze, to do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. Dobra, żona, chodź już tutaj, bo ty...
Już się zaczyna.
O Boże, już się zaczyna.
No.
No, pipi. Piszcz, piszcz. I piszcz, piszcz. O, jest dziecko. Piszcz, piszcz. O, jest drugie. A my myśleliśmy,